Witajcie moi drodzy. Dzisiaj przyszedł mi zamówiony nowy, pozłacany tarot królewski. Przepiękny. Po prostu to było moje też jedno takie marzenie, żeby tego tarota mieć, chociaż już tych talii troszeczkę mam, ale rzeczywiście te karty są no, przepiękne, przepiękne, bardzo takie cudownie wykonane, zresztą pokażę Wam za chwilę. Rzeczywiście tutaj to pudełko już samo jest takie bardzo solidne. Czujecie, że rzeczywiście coś trzymacie konkretnego w tych rękach. To jest Ciro Marchetti i Barbara Moore, 78 kart. Przecudowne. Zobaczmy, ja folijki zdjęłam, bo już sobie oglądałam troszeczkę. Zobaczmy w środku. Mamy takie bardzo konkretne pudło. Jest książeczka i jest dość gruba, dlatego że tutaj wszystkie karty zostały bardzo pięknie opisane. Zobaczcie, one są kolorowe. Wszystko tu jest bardzo ładnie przygotowane. Każda ta grafika się pojawia, czyli nie tak jak w poprzednich, że było to czarno-białe i tam parę słów w zasadzie było zawsze napisane. Tu jeśli ktoś jest początkujący, to rzeczywiście tego opisu jest tu sporo. Także bardzo, bardzo fajnie zrobione. No i zobaczmy same karty. Tutaj nawet w środku, zobaczcie, pojawia się grafika z karty głupca. Karty dodatkowe to jest rozkład celtycki krzyż i rozkład codzienny. Z drugiej strony zobaczcie, pięknie, naprawdę wszystko takie bardzo solidne. Brzegi są właśnie pozłacane, złote, takie bardzo mocno świecące i karty są grube, grube, solidne, naprawdę. Pokażę Wam, jak wyglądała ta poprzednia wersja, z której też wcześniej korzystałam i korzystam. No, jest różnica, prawda? Jest różnica. Pokażę to może tak koło siebie.
Karty są te poprzednie zdecydowanie mniejsze. W tych poprzednich było obramowanie, tutaj jesteśmy bez obramowania. No i grubość karty jest naprawdę znacząca. Tutaj trzymając tą, to trzyma się bardziej taki papierek, a tu jest bardzo taka prawie że plastikowa jakby karta. Jedyny, nie wiem, minus może, te karty łatwo było objąć w ręce, przetasować, tak? Natomiast te, no trzeba się już do nich przyzwyczaić, bo tutaj przetasowanie, zobaczcie, tak grubej talii, gdzie ciężko nawet jest objąć te karty. O, pomieszałam sobie teraz, a jestem udana. To rzeczywiście jest problem. Dobrze, przemieszałam, miałam je po kolei poukładane, teraz przemieszałam, trudno. Będziemy je odkrywać, pokazywać tak, jak one tutaj są. Mamy kartę pustelnika. One są takie bardzo trójwymiarowe wręcz bym powiedziała, te grafiki. Takie bardzo dokładne, szczegółowe. Kartę mocy, rydwan. Patrzcie, jak pięknie się błyszczy aż wszystko. Kochankowie, cudowni. Feleczku, za chwilę, dobrze? Co mam ci zrobić? A, rzucić. Dobrze, rzucimy. O, arcykapłan, zobaczcie, pięknie. Cesarz, cesarzowa. Patrzcie, jaka jest dbałość o każdy drobiazg, o każdy szczegół. Przepięknie jest to wykonane. Mag. Arcykapłanka cudowna. Tak, mój piesek tutaj skacze z piłką, wybaczcie, w tle. Głupiec.
No, chyba mi się dwie lekko skleiły. Tak, zobaczmy. Tu mamy kartę świata. A już nam wchodzą arkana małe, czyli gdzieś tu przemieszałam te duże. Zobaczmy. No trudno, to będziemy sobie jednak jechać po kolei, nie będę teraz tego szukać. Szóstka buław. Też chyba mi się tu dwie karty skleiły, czyli trzeba na początku dobrze tą talię tak jakby lekko powyginać, żeby ona się porozklejała. Szóstka buław. Tutaj wcześniej już pokazywany as buław. Siódemka buław. Ósemka. I też zobaczcie, cała ta część jest sklejona, więc trzeba sobie powyginać trochę. O właśnie. I mamy tutaj ósemkę buław, dziewiątka i też chyba mi się skleiła. Tak. Dziesiątka buław, giermek też gdzieś tam się przykleił. O, giermek, rycerz buław. Zobaczcie, pięknie tu wszystko przedstawione. Królowa buław. No i silny, ognisty, przepiękny król buław. Tak, tu chyba jeszcze mam te arkana. O, jest arkana duże. Sąd ostateczny, słońce. One są podobne, te grafiki. Ja Wam zaraz pokażę dla porównania. Może zrobimy, odłożę słońce i zaraz Wam pokażę dla porównania. Księżyc. Podobne, ale tutaj widać, że są takie odnowione, takie przemyślane, takie bardzo, bardzo pięknie zrobione. Właśnie takie wrażenie obrazu trójwymiarowego. Tego nie było w poprzednich. Wieża. O, może wieżę też porównamy. Diabeł. No, diabeł jest bardzo podobny do tej poprzedniej talii. Umiarkowanie. O, też damy dla porównania. Śmierć.
Wisielec. Bardzo fajnie zrobiony, zobaczcie. Wisielec jest super tutaj. O, coś się skleiło. Sprawiedliwość. Takie bogate kolory są, takie bardzo głębokie, śliczne. Koło fortuny. Oj. No już arkana małe lecą. Czyli mamy piątkę buław. Biją się, tak? Bardzo też są takie intuicyjne, że spojrzenie na kartę bardzo dużo nam już podpowiada. Nawet ktoś, kto nie przeczyta tego opisu, to już jakby będzie wiedział, jak zinterpretować. Tak mi się przynajmniej wydaje, że pod tym względem, tak? Czy czwórka buław, zobaczcie, przecież patrząc na to, widząc rodzinę, widząc tą ochronę, tą miłość, to już nam jakby podpowiada, co ta karta symbolizuje, co oznacza. Tutaj mamy trójkę buław, dwójka, bardzo ładna. No i te karty dworskie to są naprawdę pełne koloru, złota, takie rzeczywiście podkreślające tego króla, królową, rycerza i pazia. No oczywiście as do tego. Królowa, przepiękna. Tu jest rycerz, buław. I też kolorystyka, zauważcie, jeżeli dotyczy to monet, denarów, to zobaczcie, ta kolorystyka karty jest taka właśnie już w zieleni, czyli już też same kolory bardzo dużo Wam podpowiadają, tak? Tutaj mamy pazia, giermka, monet. Monet było, tak? Powiedziałam monet czy buław? Oj, chyba się pomyliłam. Monet, denarów. Oj, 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 sklejona. O, proszę, dziesiątka monet. No przecież widać to bogactwo. To wszystko jest tutaj takie bardzo wyraźne. I dziesiątka, nie, dziewiątka monet. Dziewiątka. No, Felek się na czymś wyżywa tam teraz. Już nie biega, tylko się wyżywa na czymś. Coś gryzie. A tu chyba się skleiły te dwie karty. Nie. Nie, dobra. No są grube. Czasami naprawdę ma się wrażenie, że trzyma się dwie karty, nie jedną. Ósemka monet.
Siódemka monet. A gdzie szóstka? A jest, dobrze. Piątka monet. Szóstka. O, zobaczcie, znowu taki cały kawałek. O, czwórka monet. No, czwórka jest inna. Też dam ją do porównania. Całkiem inna. Czyli niektóre są bardzo podobne, niektóre tak troszeczkę, widzę, są zmienione. Trójka monet. Piękna dwójka monet. Zobaczcie, z tą tęczą. Tego nie było. Tutaj. Och, as monet. Cudowny. Z tymi zwierzakami. Piękny. No i wchodzimy w miecze. Zobaczcie, zmienia się momentalnie kolorystyka. Tu była zieleń przy monetach. Tu wchodzimy w kolor niebieski z elementami takimi fioletowymi. I mamy króla mieczy. O, proszę, wszystko niebiesko, fioletowe, troszeczkę różu. Taka kolorystyka jednoznaczna. Zobaczcie, tu nawet kot jest taki cudowny, jakiś Maine Coon albo może Ragdoll. Super. Rycerz mieczy. Tak. Paź, czyli giermek mieczy. Och, dziesiątka mieczy, mała śmierć. Proszę. Wykonana. Dziewiątka mieczy. Proszę, pięknie. No, to te karty są bardzo podobne do tej poprzedniej wersji. Co jest fajne, bo już jeżeli się przyzwyczajacie oczywiście do swojej talii, bo chyba każdy ma taką jedną ulubioną, z którą mu się najlepiej pracuje. Mnie właśnie najbardziej z tą wersją złotego czy pozłacanego tarota. Obojętnie, czy w tej starszej wersji, czy w tej miniaturowej. Tą miniaturową też wykorzystuję, bo cały czas sobie wożę te karty ze sobą i w razie czego wyjmuję. Rzeczywiście to ułatwia, tak? Jeżeli już troszkę jesteśmy przyzwyczajeni do tego, jak wyglądają karty, no to ułatwia nam to też potem interpretację. Tutaj mamy złodzieja, oszusta, jest lis nawet, tak? Oszustwo, siódemka mieczy, kradzież, Szóstka mieczy, bardzo podobna też do poprzedniej. Piątka mieczy. A tak, dobrze. O, czwórka jest trochę inna. Pokażę do porównania. Śliczna też. Cudowna karta. Znaczy, no, ona cudowna nie jest, bo akurat oznacza cierpienie i złamane serce i różnego rodzaju tego typu interpretacje. Natomiast no, bardzo pięknie wykonana trójka mieczy. Mamy dwójkę mieczy. Też bardzo, bardzo mi się podoba. Znaczy, mnie się wszystkie podobają, więc będę się tu zachwycać pewnie nad każdą. As mieczy. Zobaczcie ten gołąb w tle, taki biały. Ślicznie. I tu jeszcze też mi się skleiło. O. Król kielichów. Proszę, jaka cudowna, piękna, z pieskami. To są Maltańczyki chyba, tak? Pieskami. Królowa pucharów. Rycerz pucharów. Paź kielichów. Śliczna dziesiątka kielichów, też bardzo wymowna, bardzo. Dziewiątka, no ta jest bardzo podobna do poprzedniej rzeczywiście. Ósemka kielichów. O, przepiękna siódemka kielichów. Szóstka. Patrzcie tam, trójwymiarowość. Piątka kielichów. Bardzo ładna. Czwórka kielichów. Trójka kielichów. No i tutaj skleiły się dwójka kielichów. O, tu jest drobna różnica, pokażę Wam, bo w poprzedniej wersji, z tego co pamiętam, były dwie kobiety, blondynka i brunetka. Damy do porównania. As kielichów.
Piękne są, powiem Wam, no mimo tego, że się je źle tasuje, po prostu będę sobie je jakoś tak przekładała, bo są bardzo śliskie, więc na pewno będzie taka tendencja też, żeby wypadały z rąk, tak? Jest taka możliwość, że no będą wypadały z rąk, ale mimo wszystko uważam, są cudowne. I teraz dla porównania właśnie, dla porównania, może sobie je tu złożę gdzieś na boku. Muszę wziąć starą wersję. Ja tutaj mam dwójkę, mam czwórkę mieczy. Zaraz sobie tu przejrzymy. Przy okazji zobaczycie też te. O, wieża jest dla porównania, już Wam pokazuję. Mamy taką obecnie i taką poprzednią. Ogólnie jest bardzo podobna, prawda? Tutaj ten mężczyzna leci w inną stronę, ale jednak no jest różnica, jest różnica. Co ja jeszcze tam dałam dla porównania? To nie. Czekajcie. Arcykapłankę też nie. Te są bardzo podobne. Czwórka chyba była. O, czwórka. Czwórka jest inna, widać? Inny mężczyzna. Tutaj mamy jasnoskórego, tutaj mamy ciemnoskórego. Ogólnie zamysł jest dokładnie ten sam, ale jednak niektóre są bardzo podobne, natomiast niektóre tutaj rzeczywiście widać dużą różnicę między nimi. Lećmy dalej. Tam mam jeszcze słońce i miecze, puchary. Kochankowie też są inni, ale nie wzięłam sobie do porównania tej karty. O, tu się nam pojawia właśnie dwójka pucharów. Proszę, proszę. Widać, tu mamy dwie, tak mi się wydaje przynajmniej, bo być może to jest mężczyzna z takimi długimi włosami, ale wygląda dość dziecięco, więc bardziej bym powiedziała, że tu mamy dwie kobiety. Mogę się mylić. Tutaj no, wyraźnie widać, tak, że mamy do czynienia z kobietą, z mężczyzną. Ten delfin też tu się pojawia. Myślę, że też bardzo dużo właśnie nam wnosi do interpretacji.
Co jeszcze tam miałam? Patrzę sobie. Umiarkowanie jest, o właśnie, umiarkowanie jest też zmienione kolorystycznie trochę i kobieta też jest trochę inna. Też rudowłosa, też ma te kielichy z ogniem, z wodą, ale jednak trochę graficznie jest inaczej. No i dobrze, tak, bo no, o to chodziło, żeby były te różnice, w niektórych przynajmniej. Słońce jest bardzo podobne, tak, ale jednak graficznie no, wygląda to tak bardziej trójwymiarowo, bardziej tak głęboko. I jeszcze szukam czwórkę mieczy. Czwórkę mieczy, bo ona wydaje mi się znacząco odmienna. Znaczy znacząco, no też leży sobie osoba zmęczona, wykończona, potrzebująca odpoczynku, oderwania się od swoich wszystkich problemów. A pamiętacie tego złodzieja? Tutaj zobaczcie, inny troszeczkę, nie? No, gdzie jest ten pan? Umknął gdzieś tutaj. Oj, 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 zobaczcie. O, jest, jest, jest. Czwórka mieczy. Zarówno kolorystyka, wykonanie. Zobaczcie, znaczące jest dla mnie przynajmniej. Tutaj w czwórce mieczy niektórzy interpretują, że te miecze lecą na niego, że one mu zagrażają. Natomiast karta oznacza odpoczynek, przemęczenie, oderwanie się od czegoś, bo on sobie leży, odpoczywa, jego miecz jest obok niego. Ale rzeczywiście te trzy miecze wyglądają tak, jakby one na niego spadały. Natomiast one są według mnie zawieszone nad nim. I tutaj zobaczcie, środkowy miecz nie idzie ostrzem w tego człowieka. On jest odwrócony, całkiem inaczej niż tutaj. I tu już nie interpretujemy, bo nawet zobaczcie, tutaj one były wszystkie skierowane jakby w pierś tego człowieka. Natomiast tu widać, że one są gdzieś w powietrzu zawieszone. Ostrza w ogóle nie są jakby skierowane w tego człowieka. On sobie tutaj leży, odpoczywa. Także jest właśnie poprawione i to dużo nam też daje w interpretacji, bo pamiętam, że sama przez długi czas na początku wydawało mi się, że te ostrza lecą na niego, że one go zranią. Jakoś tak potem nie umiałam dojść do tego, że to jest karta właśnie zmęczenia, odpoczynku, odreagowania takiego wyłączenia się, bo cały czas mi się wydawało, że to przecież mu tutaj zagraża. Natomiast no, tu w tych nowych kartach rzeczywiście jest ogromna różnica. I pokażę Wam jeszcze dla porównania, jeśli chodzi o wielkość, właśnie te Arcanum Tarot. Tutaj one też są bardzo solidnie wykonane, też i to pudełko, i wszystko jest takie bardzo fajne, też takie stabilne. Natomiast, czekajcie, odłożę sobie tą książeczkę. Wielkościowo one też są dosyć duże, ale jednak widać różnicę, tak? Ja sobie to znowu porównam. O, jest jednak różnica i w szerokości, i w długości karty. Te też już były bardziej takie twarde, takie może nie plastikowe, ale takie właśnie solidne. Natomiast no, w porównaniu z tymi to tu mówię, tu czujecie się, jakbyście trzymali taką prawie że plastikową kartę, więc rzeczywiście nawet te dużo łatwiej było potasować, tak? Nie są też takie śliskie, natomiast no, też pięknie wykonane. Tutaj inaczej, na pewno zdecydowanie inaczej niż ten obecnie pozłacany i próbuję znaleźć też tą czwórkę. O, zobaczcie, zobaczcie. Czwórka mieczy. Mamy trzy różne interpretacje, znaczy interpretacja, przedstawienie, alegoria tego. Tutaj widać, że te miecze są za nim, że on sobie siedzi, medytuje, odpoczywa, prawda? A jak zupełnie inaczej wygląda ta czwórka mieczy w tym poprzednim właśnie złotym, pozłacanym tarocie. O, całkiem, całkiem, całkiem inna. I jeszcze może słońce, zobaczmy różnicę. Bo ja też bardzo lubię to Arcanum Tarot, bo on też jest taki wyraźny, kolorowy, taki niesamowicie barwny. Też karty są bardzo solidne, przepiękne też są te grafiki. Ja nie wiem, czy ja już Wam nagrywałam o tym tarocie Arcanum. Nie pamiętam teraz. Zobaczę sobie w playliście, w razie czego nagram. O proszę, o proszę, słońce, tak? Słońce, proszę.
Jest różnica, prawda? W interpretacji. Tu nam się jakieś dzieci pojawiają, tutaj planety, cały układ słoneczny. Tu rzeczywiście też wokół nich krążą znaki zodiaku, natomiast tutaj one są umieszczone na takiej tarczy z opisami. Bardzo ładne są w obu taliach to przedstawienie właśnie słońca. Natomiast zawsze każda talia ma to troszeczkę inaczej, co też wpływa na to, że jak rozkładam karty, to ta interpretacja też może być minimalnie inna, dlatego że bardzo mocno też patrzę na to, co dana karta przedstawia, a czego dotyczyło pytanie. Także kochani, jeśli ktoś ma ochotę, jeśli ktoś chciałby właśnie takimi kartami się posługiwać, to bardzo polecam, bardzo mocno polecam. Mówię, jedyny minus jest taki, że dosyć grube i dosyć twarde, ciężkie są te karty, więc przy tasowaniu, zwłaszcza jakimś takim szybkim, mogą nam wypadać z rąk. Ale tak poza tym to są przepiękne, kolorowe, niesamowicie wyraziste i trójwymiarowe wręcz alegorie. Także polecam serdecznie, jeśli ktoś tylko ma ochotę z takim właśnie tarotem popracować, to jest naprawdę fajny i rzeczywiście bardzo przyjemnie się te karty ogląda, rozkłada, interpretuje. Polecam. A dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych filmów.